Katsudo Slim Method Feeder to ultralekkie i jednocześnie bardzo wytrzymałe wędzisko, które mocno namieszało na rynku. Zostało zaprojektowane z myślą o metodzie i bardzo szybko zaczęło zbierać pozytywne opinie, gruntując swoją pozycję w rankingach. A dzięki trzem wariantom długości każdy znajdzie tu coś dla siebie. Od precyzyjnych rzutów na niewielkich łowiskach po dalsze dystanse na otwartych wodach. Blank tego modelu wykonano z karbonu trzydzieści T, co przekłada się na niską wagę z jednoczesnym zachowaniem niezwykłej wytrzymałości. A z uwagi na jego smukłość imponuje fakt, że maksymalny ciężar wyrzutu deklarowany przez producenta to aż dziewięćdziesiąt gram. Dwa krótsze warianty to równo dzielone dwuskłady o znacznie lepszej pracy niż wersja trzy i pół metrowa, która z uwagi na długość transportową dzielona jest na trzy części, co negatywnie wpływa na jej parametry ugięcia i ładowania podczas rzutu. Na ogromne uznanie zasługuje design tej serii. Trzeba przyznać, że jest ona zaprojektowana z klasą i choć moje wędki służą mi już trzeci sezon, to czarny blank ozdobiony złotymi i miedzianymi wstawkami nadal prezentuje się prestiżowo, a mówimy tutaj o produkcie w okolicach trzystu złotych. Przelotki SeaGuide o wysokiej odporności na korozję rozmieszczone są tak, aby zminimalizować tarcie żyłki i zapewnić płynny wyrzut zestawu. Rękojeść została maksymalnie odchudzona. Wersja Slim nie posiada korka, co dla niektórych może nie być komfortowe, zwłaszcza podczas rzutu. Uchwyt kołowrotka solidny i jak na razie niezawodny. W zestawie trzy szczytówki o średnicy dwa przecinek jeden milimetra i długości czterdziestu sześciu centymetrów. Light, medium i heavy. Do kupienia niestety tylko w trójpaku, którego cena to jedna trzecia nowej wędki. Seria Katsudo cechuje się bardzo dobrymi możliwościami rzutowymi. Blank ładuje się w pełni pod podajnikiem od trzydziestu do pięćdziesięciu gram i co najważniejsze, nie jest lejący. Dzięki szczytowej, szybkiej akcji reaguje błyskawicznie na nawet najdelikatniejsze brania. Ale ten rodzaj akcji ma swoje minusy, bo z kontrolowanym, komfortowym holem i amortyzacją mamy do czynienia dopiero w konfrontacji z większymi rybami. Kiedy jednak do niej dojdzie, mamy pewność, że Katsudo Slim Method Feeder poradzi sobie bez problemu z kilkunastokilogramowymi egzemplarzami, a może nawet z dwójką z przodu.
Na plus z pewnością zaliczamy design, jakość materiałów i wykonanie, a także niską wagę, pomimo której producentowi udało się stworzyć kij o dużym ciężarze wyrzutu i imponującej pracy pod obciążeniem. Z minusów gorsza amortyzacja przy mniejszych rybach oraz drogie i ciężkie do zastąpienia zamiennikami szczytówki, które często bywają wyprzedane, co wpływa na ocenę końcową. Mikado Katsudo Slim Method Feeder otrzymuje ode mnie cztery gwiazdki. To propozycja dla wędkarzy średnio zaawansowanych, ceniących sobie precyzję oraz dużą rezerwę mocy. Jeżeli szukacie lekkiej, szybkiej wędki do method feeder, ta seria spełni Wasze oczekiwania. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia nad wodą.